Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym pokazać Państwu maszynę RIDGID K-5208. Jest to jedna z najpotężniejszych maszyn dostępnych na rynku, która oferuje pracę równocześnie ze spiralami 22 mm oraz 32 mm. Przy czym pracując na spiralach 22 mm możemy pracować w zakresie od około Fi 50 do Fi 150. Maszyna, posiadając silnik 1250 W, może pracować ze spiralą 22 mm o długości łącznej 53 metry aż. W przypadku pracy ze spiralą 32 mm maszyna może pracować łącznie ze wszystkimi segmentami do 61 metrów. Przy czym dla średnicy 22 mm mamy średnio 580 obrotów, dla spirali 32 mm mamy średnio 700 obrotów. To wszystko w połączeniu ze zwartą, kompaktową budową urządzenia daje nam bardzo mocne, bardzo wytrzymałe i bardzo szybkie i wygodne narzędzie do pracy. Maszyna K-5208. Podstawowa budowa i charakterystyka urządzenia. Włącznik obrotów prawych umiejscowiony jest na górze, bardzo wygodnie pod ręką przy samej dźwigni. Także operator w czasie pracy może się skupić na tym, co robi. Nie musi zwracać uwagi od czynności, żeby poszukać, gdzie jest łącznik. Wiadomo, że pracujemy zawsze na obrotach prawych, natomiast w przypadku awarii, zaklinowania się spirali lub jakichkolwiek innych problemów możemy na chwileczkę włączyć obroty lewe, żeby wycofać na przykład spiralę, która jest zablokowana. Tutaj znajduje się czoło maszyny, przód, z którego będzie wychodzić spirala. Jednocześnie mamy z przodu też uchwyt, który ułatwia nam transport. Praca urządzenia odbywa się bardzo prosto. Tutaj jest dźwignia blokująca uchwyt, którym pracujemy. Również za niego możemy chwycić i w czasie transportu przenosić. Kolejna sprawa. Urządzenie posiada wbudowany uchwyt na klucz do rozłączania spiral. Tym kluczem możemy rozłączać wszystkie dostępne spirale na rynku. Od spiral 8 mm, 12 mm, 16 mm, 22 mm, 32 mm. I w każdej chwili operator również ma klucz pod ręką w wygodnym, stabilnym i mocnym uchwycie, z którego nie wypadnie.
Z tyłu maszyny mamy przygotowany zaczep pod wąż prowadzący do spirali, tak aby spirala, którą będziemy wkładali w instalację, była zabezpieczona w wężu prowadzącym. Dodatkowo, to o czym wspomniałem wcześniej, urządzenie może pracować na spiralach 22 mm oraz 32 mm. Konwersja odbywa się bardzo szybko. Po zwolnieniu zabezpieczenia wystarczy przekręcić dwoma szybkimi ruchami. Przestawiamy sprzęgło do pracy na 22 mm, zabezpieczamy i już możemy pracować. I odwrotnie w drugą stronę to samo. Po zwolnieniu, odkręceniu możemy przestawić maszynę do pracy na spirale 32 mm. W standardzie oczywiście wyłącznik różnicowo-prądowy, który zabezpiecza nam w czasie pracy, aby nie doszło do porażenia operatora, gdyby pojawiła się woda lub jakieś przepięcie w instalacji. Z drugiej strony maszyna posiada bardzo wygodny uchwyt na podręczne końcówki, które w danym momencie operator potrzebuje i korzysta, tak żeby gdzieś mu się nie zagubiły w czasie pracy. Bardzo łatwo wystarczy wyhaczyć, wyciągnąć, zabezpieczyć. Końcówkę możemy sobie w każdej chwili na spirali zmienić i mamy je zawsze pod ręką. Znajduje się też również regulacja napięcia paska napędowego, ponieważ przeniesienie napędu z silnika na wał odbywa się paskiem klinowym zębatym. Dodatkowo, ponieważ w czasie pracy może się pojawić sytuacja, że na spirali będzie zanieczyszczona, mogą być jakieś resztki wody. W środku cały układ jest zabezpieczony tak, aby ta woda nigdy nie dostała się poza urządzenie na silnik czy wrażliwe elementy. Zbiera się w zbiorniku z tworzywa i w każdej chwili możemy korek spustowy otworzyć już poza budową, poza miejscem pracy, na zewnątrz czy po przybyciu do siedziby firmy. Wyczyścić, pozwolić, żeby to spłynęło, wyschło, ponownie zabezpieczyć i urządzenie jest gotowe do dalszej pracy. Następną bardzo wygodną cechą użytkową urządzenia jest jej bardzo zwarta i prosta budowa, dzięki czemu w czasie pracy lub czynności serwisowych, jeżeli potrzebujemy na przykład zajrzeć, co się aktualnie dzieje ze sprzęgłem w sprawach konserwacyjnych, wystarczy poluzować dwie nakrętki, ściągnąć obudowę i przed nami już jest zespół sprzęgła. Serwisowanie urządzenia i przegląd jest bardzo prosty. W momencie, kiedy ściągniemy osłonę z tworzywa, mamy już zespół sprzęgła. Teraz wystarczy tylko zwolnić zabezpieczenie, podnieść dźwignię do góry i bardzo szybko i sprawnie możemy wyciągnąć sprzęgło. Dzięki temu mamy ogląd, jak wygląda sytuacja, czy mamy tu jakieś dodatkowe zabrudzenia, uszkodzenia, czy jeżeli potrzebujemy przeczyścić lub wymienić sprzęgło, możemy to sprawnie, bardzo szybko wykonać sami.
Ponowny montaż odbywa się równie szybko i sprawnie. Wystarczy włożyć, zabezpieczyć i sprzęgło już jest zamontowane. Następnie wystarczy tylko założyć osłonę i maszyna ponownie jest gotowa już do pracy. W zależności od zakupionej wersji urządzenie może być wyposażone w różny osprzęt. Od samego napędu, poprzez napęd ze spiralami 22 mm, ze spiralami tylko 32 mm lub zestaw 22 i 32 mm. Oprócz tego oczywiście, tak jak wspomniałem wcześniej, w zależności od wyposażenia i wybranego wariantu, do urządzenia są dołożone już podstawowe końcówki robocze, które umożliwiają pracę z najbardziej typowymi zatorami, problemami w instalacjach, takimi jak tłuszcze, różnego typu szmaty, siatki lub nawet pęknięte kawałki spiral i tak dalej. Oczywiście dla bezpieczeństwa pracy najbardziej ważna rzecz, w zależności czy operator jest lewo czy praworęczny, stosujemy rękawice najlepiej skórzane, nabijane ćwiekami, tak aby w czasie pracy operator, który będzie trzymał spiralę w ręce, nie doszło do wkręcenia części garderoby, ubioru operatora, a tym bardziej aby nie doszło do chwycenia i wkręcenia dłoni lub palca, bo wiadomo, może to doprowadzić do złamania, uszkodzenia, no i wręcz nawet może i kalectwa. Te elementy akurat znajdują się w standardowym wyposażeniu. RIDGID posiada również w swojej ofercie zasobniki na spirale wykonane z mocnego, wytrzymałego tworzywa, a zarazem lekkiego, które mogą pomieścić 5 odcinków spirali 22 mm oraz 4 odcinki spirali 32 mm. Wygoda, bęben jest obrotowy, także wyciąganie spirali z bębna oraz chowanie ponowne odbywa się bardzo szybko, bardzo wygodnie i bezpiecznie, ponieważ ograniczamy ryzyko przy wyciąganiu, żeby nam spirala z kosza wyskoczyła, skrzywdziła operatora lub kogoś, kto będzie w pobliżu. Cały proces jest bardzo wygodny. Tak samo jest z chowaniem. Teraz nawet gdybyśmy chcieli następny odcinek spirali z maszyny, wystarczy spiąć je razem. Bez użycia dodatkowej siły kosz bardzo wygodnie pracuje. Jeżeli potrzebujemy w danym momencie do instalacji wprowadzić więcej niż 5 czy 4 odcinki spirali, nie ma problemu, ponieważ w każdej chwili możemy wymienić taki kosz na nowy Wystarczy ściągnąć prowadzenie, podnieść cały bęben, cały kosz ze spiralami możemy sobie odłożyć i zabrać na przykład następny pusty lub z kolejną spiralą, zamontować tylko prowadzenie, zapiąć je, wprowadzić spiralę i znowu bardzo szybko, bardzo wygodnie mamy gotowe stanowisko pracy i kolejny odcinek maszyny. Jednym szybkim ruchem możemy spiralę rozpiąć. Unikamy w tym momencie bezpośredniego kontaktu ze spiralami, z szarpaniem się z bolcami. Wystarczy włożyć trzpień, jeszcze raz pokażę. Wystarczy, że tylko w zależności czy rozłączamy spiralę 22, 32, 16, używamy odpowiedniego trzpienia, wkładamy tylko w otwór i ruchem przekręcając rozłączamy spiralę.